Złom dobry, witam na kanale Zawodowy Zbieracz Złomu. Witam, witam. Jest godzina 23:55, czyli jeszcze jest 5 minut tego dnia, a dzisiaj jest wtorek, 22 lutego 2022, taka data składająca się z samych dwójek. Ja za 5 12 w nocy kończę mój dzień pracy. Do Cieszyna jadę z Kowna na Litwie. Dzisiaj wstałem o 6 rano. Spałem na granicy polsko-litewskiej, pojechałem do Kowna 160 km, tam się rozładowałem, potem zrobiłem sobie kawę, co na poprzednim filmiku Wam pokazałem i potem pojechałem w stronę Cieszyna. Jestem gdzieś tak 306 km przed Cieszynem, 3,5 godziny jazdy mi zostało, ale idę się położyć, jest za 5 12. Także widzicie, że naprawdę boję się pracy ciężkiej. Jak niektórzy twierdzą, jest to prawda. Boję się pracować. Jak na lenia całkiem nieźle, co od 6 rano do północy. Mógłbym jeszcze pociągnąć, ale chciałem tu na jakiś komentarz odpisać. I zatrzymałem się na tym parkingu i widzę, że jest taki, no, nie ma żadnej, nie stoi żadna lodówka, żeby mi brzęczała koło auta, więc pójdę spać. Jestem na drodze z Warszawy do Katowic, S8 chyba się to nazywa. No i dzisiaj Bogusław nagrał film na mój temat. Życzę mu, żeby oglądalność mu wzrosła, naprawdę. Dużo tam komentarzy pod tym filmem ludzie piszą na mój temat. No, on twierdzi, że jest dobrym człowiekiem z wielkim sercem, więc to takie dobro. Cieszy się z tych komentarzy, tam chwali tych piszących te komentarze. No, taki dziwny rodzaj dobra to jest, no ale każdy ma takie dobro, jakie chce mieć, nie? No, wszystkiego dobrego, Bogusław, nie tak, wiesz, ja Ci życzę jak najlepiej. A jeśli twierdzisz, że ja kłamię, no to dobrze by było to jakoś udowodnić, <laughs> albo to podeprzeć jakimiś faktami, bo tak słowa na wiatr, no to wiesz, ja też potrafię rzucać. Subskrypcje tam nawołują niektórzy, żeby subskrypcje mi, zabierać subskrypcje z mojego kanału. Zabierajcie. Zabierajcie, możecie wyzerować mi kanał do zera. Ja sobie poradzę spokojnie, także nie ma problemu. Ja nie bazuję na tym, nie buduję na tym, żeby kogoś poniżać czy oczerniać.
i tak dalej. Nazwałem go youtuberem, który zbiera śmieci, ponieważ on zbiera śmieci. No, gdyby latał samolotem, to bym nazwał go youtuberem latającym samolotem, albo gdyby grał w hokeja, to nazwałbym go youtuberem grającym w hokeja. A że zbiera śmieci i chodzi z psem, no to jest to prawda, prawda? Więc jak miałem go nazwać? Oburzył się chyba, że jego nazwy nie wspomniałem, pokazywał na swoją czapkę, że to jest on. No i twierdził, że nie kłamie, ale tam w tym filmie kilka kłamstw wyłapałem. Ja nie chcę się tym zajmować, ale dobra, no skoro nie kłamiesz, no to niechaj ci będzie, Bogusław. I nie mówiłem koncept, tylko content. Content, czyli zawartość. Jakbyś nie wiedział, co to słowo oznacza. <clears throat> Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Czy drodzy, to nie wiem. No. Widzowie, o tak powiem. Jest za dwie północ, więc wyłączam machinę i idę spać do góry. Prześpię się parę godzin. Jutro w Cieszynie chyba załadunek znowu do Kowna. Zobaczymy, co życie przyniesie. Może się uda w domu wziąć prysznic i ogarnąć się troszeczkę. Także no, <clears throat> dzięki za wszystkie komentarze na moim kanale. Naprawdę jesteście wszyscy kreatywni i podziwiam, no, podziwiam to podejście takie. To taka dobroć jest, no. <laughs> Jak pan tata ma, no, takie, wiecie, no, takie wielce, wielkie serce i taki dobry człowiek, no. A cieszy się, kiedy ktoś komuś ubliża, no, taki dobry człowiek na swój sposób, no, takie dobro ma swoiste, takie swoje. Dobrej nocy. Ja życzę wam dobrej nocy, dobrej nocy. <laughs> Ja będę spał dobrze, bo takie komentarze to tam jestem przyzwyczajony, nie ma problemu. A przy okazji dowiedziałem się, co w kim siedzi i tak dalej. Wystarczy że ktoś rzuci jakieś słowa na wiatr i reszta za tym leci. Także, ale kilku tam się nie odezwało. Tych kilku, których szanuję, naprawdę. Pozdrawiam, już kończę moje marudzenie. O, jest północ wybiła, już jest północ, już jest następny dzień. Środa 23. A ja uciekam do sypialnego, tam na górę, tam na górę uciekam ja. Dobrej nocy.